Jeśli chcesz widzieć znaki i cuda, które towarzyszą głoszeniu Ewangelii, to zapraszam Cię na ten odcinek, bo w nim podzielę się częścią tego, czego nauczyłem się przez kilkanaście lat posługi. Widzimy się za chwilę. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze Słowem. Jestem za takim wielkim regałem z książkami za takim mądrym regałem z książkami, bo jak na regale są książki, to jest to, jest to oczywiście wszystko bardzo mądre i, i dobrze wygląda. Nieważne, czy te książki czytałeś, czy nie. Wszyscy myślą, że je czytałeś. Tak nie było, no ale, ale chociaż wygląda to dość ciekawie, więc cieszę się, że jesteście ze mną i będziemy rozważali dzisiaj Słowo Boże w temacie, który jest dość interesujący. Tak jak powiedziałem, na krótkiej zajawce, którą przed chwilą usłyszeliście, o znakach i cudach, i, i, i myślę, że ten temat jest bardzo, bardzo kontrowersyjny dla wielu, bo, bo jedni szukają w tym sensacji, ale chcę Wam pokazać drugą stronę medalu, która myślę nie jest płytka, ale wręcz przeciwnie, pokazuje głębie tych rzeczy, które, które Pan Jezus nam obiecał. I, I pierwsze pytanie, na które warto sobie odpowiedzieć, to to, czy warto jest, czy może inaczej, nie czy warto, ale czy można, czy jest to dobre, żeby modlić się o znaki i cuda, czy jest to coś, co wypada nam robić, czy być może jest to przejaw jakiejś pychy, arogancji i pewnie jedną prostą odpowiedzią nie jesteśmy w stanie ocenić każdej sytuacji, bo, bo wszystko rozgrywa się tak naprawdę w sercu człowieka, w intencji, którą ma w sercu i w intencji, z którą prosi Pana Boga o dane rzeczy ale nie można, chciałbym Wam dzisiaj to pokazać, że nie można na pewno wrzucić wszystkiego do jednego worka i pokazać, że wołanie o znaki i cuda, wołanie o moc, która ma się przejawiać przy głoszeniu Ewangelii, bo to jest pierwsza bardzo ważna rzecz, którą musimy sobie powiedzieć, że Ewangelia, która jest głoszona, ona musi być potwierdzona znakami. To jest ewangeliczna prawda. Ewangelia musi być nie tylko słowem. Ale słowem, które, które idzie w mocy, słowem, które przemienia nasze życie, czy to przez uzdrowienie fizyczne, czy wewnętrzne, czy przez poruszenie serca, które przyprowadza człowieka do nawrócenia. I takim przykładem tego, że modlitwa o te rzeczy jest dobra, jest słuszna, jest potrzebna, jest fragment z Dziejów Apostolskich z czwartego rozdziału. Więc możecie sobie dzisiaj też otworzyć na samym początku, jeszcze nie Księgę Królewską, ale czwarty rozdział Dziejów Apostolskich. Gdzie od 29 wersetu do 31 jest zapisana modlitwa i spisana modlitwa apostołów. Święty Łukasz to zanotował, gdzie apostołowie modlą się bardzo odważną modlitwą, kiedy przychodzi prześladowanie, kiedy zaczynają być gnębieni z uwagi na imię Jezusa, kiedy zaczynają. Mieć problemy, bo, bo głoszą z wielką mocą. Już Chromy wstał, który był sparaliżowany od rodzenia, który siedział pod bramą piękną i zaczyna się prześladowanie Kościoła. I Kościół o co się modli. A teraz spójrz, panie, na jej groźby i daj sługom twoim głosić słowo twoje z całą odwagą, gdy ty wyciągać będziesz swą rękę, aby uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa. I po tej modlitwie zadrżało miejsce, na którym byli zebrani, i wszyscy zostali napełnieni duchem świętym i głosili odważnie Słowo Boże. Zobaczcie, że tutaj jest wielka prawda ukryta w tym fragmencie, że apostołowie modlą się o to, żeby wbrew prześladowaniom głosić dalej Słowo Boże wśród znaków i cudów. Apostołowie i, i dzieje apostolskie nie rozdzielają znaków i cudów od głoszenia Ewangelii, oni wiedzą, że kiedy pójdą głosić wtedy znaki i cuda będą im towarzyszyły, że kiedy pójdą głosić, wtedy te znaki będą przy nich, będą widzieli jak chorzy są uzdrawiani, będą widzieli jak, jak Bóg przez ich głoszenie uwalnia zniewolonych, jak czyni znaki i czyni cuda. Więc myślę sobie, że jeśli pierwszy Kościół ma odwagę i wiarę modlić się i widzą tę potrzebę, że nie da się przekonać innych, nie da się przekonać innowierców, nie da się przekonać ateistów, tych, którzy mają swoje własne wierzenia do Ewangelii, do chrześcijaństwa, do Chrystusa inaczej jak tylko przez moc, która ma towarzyszyć głoszeniu. Więc warto jest i dobrze jest modlić się regularnie o znaki i cuda. Ale w tym kontekście, że one mają się objawiać po to, by ludzie doświadczali miłości Chrystusa, by ludzie nawracali się, by oddawali swoje życia Chrystusowi. To musi iść zawsze w parze. I drugim fragmentem, czy takim tak naprawdę pierwszym głównym do którego teraz przejdziemy i dlaczego i to dlatego też mówię o tym, o czym mówię, ponieważ z fragmentu, który przeczytamy za chwilę z drugiej księgi królewskiej, drugi rozdział od 1 do 15 wersetu, z tych fragmentów wynika właśnie ten cały temat. Ten fragment zmotywował mnie bardzo lubię fragment, który przeczytamy za moment. Ten fragment zmotywował mnie do tego, by o tym mówić. Także zachęcam Was, weźmy Biblię do ręki, otwórzmy Słowo Boże i przeczytajmy wspólnie. Jeszcze raz powtórzę, druga Księga Królewska, drugi rozdział od pierwszego do piętnastego wersetu. Kiedy Pan miał wziąć wśród wichru Eliasza do nieba, szedł Eliasz z Elizeuszem z Girgal. Wtedy rzekł Eliasz do Elizeusza: Zostańże tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Betel. Elizeusz zaś odpowiedział, na życie Pana, na Twoje życie, nie opuszczę Cię. Zatem przyszli do Betel. Wtedy uczniowie proroków, którzy byli w Betel, wyszli do Elizeusza i powiedzieli do niego, czy wiesz, że Pan dzisiaj zabierze Pana Twego wzwyż ponad Twą głowę? On zaś odrzekł, również i ja to wiem, milczcie. Wtedy powiedział do niego Eliasz, Elizeuszu, zostańże tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Jerycha. On zaś odrzekł, na życie Pana i na Twoje życie, nie opuszczę Cię. Weźcie więc do Jerycha. Wtedy uczniowie proroków, którzy byli w Jerychu, przybliżyli się do Elizeusza i powiedzieli do niego, czy wiesz, że Pan dzisiaj zabierze twojego Pana wzwyż, ponad twą głowę? On zaś odpowiedział, również i ja to wiem, milczcie. Wtedy rzekł Eliasz do niego, zostańże tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Jordanu. Elizeusz zaś odpowiedział, na życie Pana, na twoje życie nie opuszczę cię i szli dalej razem a pięćdziesiąt osób z uczniów proroków poszło i stanęło sprzeciwka, z dala, podczas gdy oni obydwaj przystanęli nad Jordanem. Wtedy Eliasz zdjął swój płaszcz, zwinął go i uderzył w wody, tak iż się rozdzieliły na obydwie strony, a oni we dwóch przeszli po suchym łożysku. Kiedy zaś przeszli, rzekł Eliasz do Elizeusza, Żądaj, co mam ci uczynić, zanim wzięty będę od ciebie. Elizeusz zaś rzekł, Niechby, proszę, dwie części twego ducha przeszły na mnie. On zaś odrzekł, trudnej rzeczy zażądałeś. Jeśli mnie ujrzysz, jak wzięty będę od ciebie, spełni się twoje życzenie. Jeśli zaś nie ujrzysz, nie spełni się. Podczas gdy oni szli i rozmawiali, oto zjawił się wóz ognisty wraz z rumakami ognistymi i rozdzielił obydwu. O, Eliasz wśród wichrów wstąpił do niebios. Elizeusz zaś patrzał i wołał, ojcze mój, ojcze mój, rydwanie Izraela i jego jeźdźcze. Dałem radę, myślałem, że nie przeczytam tego wyrazu. I już więcej go nie ujrzał. Ująwszy następnie szaty swoje, Elizeu, Elizeusz rozdarł je na dwie części i podniósł płaszcz Eliasza, który spadł z góry od niego. I wrócił i stanął nad brzegiem Jordanu i wziął płaszcz Eliasza, który spadł z góry od niego. Uderzył wody, lecz one się nie rozdzieliły. Wtedy rzekł: Gdzie jest Pan Bóg Eliasza? I uderzył wody, a one rozdzieliły się w obydwie strony. Elizeusz zaś przeszedł środkiem. Uczniowie proroków byli w Wierychu, ujrzeli go z przeciwka i oświadczyli: Duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. Wyszli zatem naprzeciw niego i oddali mu pokłon aż do ziemi. Więc ten fragment przypomina mi bardzo ważny czas mojego życia, który poprzedzał wejście w posługę, poprzedzał wejście w w to, że w końcu zacząłem widzieć i uzdrowienia, zacząłem widzieć, jak obietnice Słowa Bożego się spełniają w moim życiu. To był czas posłuchy, to był czas cztery, czterech albo pięciu lat, tak jak pewnie wielu z was już słyszało tę historię, kiedy modliłem się bardzo wytrwale, kiedy modliłem się o to, żeby Pan Bóg no, robił te rzeczy, które gdzieś no, przecież widzę w Słowie Bożym, widzę w życiu innych ludzi, więc chcę widzieć też w swoim życiu. I to był czas, w którym potrzebowałem wiele wytrwałości. Co, co chcę Wam dzisiaj powiedzieć? Obserwuję posługi wielu ludzi, wielu ludzi, którzy dzisiaj widzą to, co Pan Bóg czyni w ponadnaturalny sposób, widzą jak w ich powołaniu no, Bóg dokonuje cudownych, pięknych dzieł, które zadziwiają wielu. I kiedy patrzę w historię, kiedy pytam tych ludzi, jak się to wszystko zaczynało, to jest ciekawy wniosek. Każda z tych osób powiedziała, że to nie było tak od początku, że to nie było tak, że się nawrócili, że taki był moment nawrócenia, to był moment, w którym, nie wiem, spotkali Pana Jezusa, doświadczyli jego miłości i od następnego dnia już wszystko było inaczej, już widzieli znaki, już widzieli moc, moc głoszonej Ewangelii. Większość z nich, przynajmniej tych, których ja poznałem, albo nawet i wszyscy, powiedzieli, musieliśmy przejść przez czas wytrwałości, musieliśmy przejść przez czas walki ze zniechęceniem. Przez czas kładzenia rąk na chorych, przez lata, i, i nic, nic, nic się nie działo, aż w końcu doszliśmy do miejsca przełomu. Tak było też w moim życiu, więc e, patrząc na te wszystkie historie, ch chciałbym zachęcić wszystkich tych, którzy mają takie pragnienie w sercu zacznij wypełniać Słowo Boże. Pierwszą rzeczą, którą musisz zacząć robić, by zacząć widzieć znaki i cuda, by zacząć widzieć moc Ewangelii, to to, by zacząć ją głosić. Jeśli chcesz widzieć, jak Bóg czyni wspaniałe rzeczy, musisz najpierw głosić Ewangelię, która niesie w sobie tę moc. Tu nie chodzi o moc dla mocy, tu nie chodzi o to, żeby znaleźć sobie ciekawą rozrywkę i się potem chwalić na Facebooku czy na YouTubie tym, że coś się stało. Jeśli ludzie doświadczają takich rzeczy, to zobaczycie w ich historii wiele lat ukrytej walki, wiele lat wytrwałości, cierpliwości, modlitw. Aż w końcu widzą. I ja nie jestem przeciwko, zrozumcie mnie dobrze, temu, że ktoś dodaje na YouTubie, czy tam na Facebooku świadectwa, sam je wrzucam, ale, ale za tym musicie zobaczyć, że jest stoi głębia, że, że za tym nie może stać sensacja, za tym nie, nie może stać chęć po prostu oglądania fajerwerków w Sylwestra. Tu, tu chodzi o to, że, że musimy zobaczyć głębię w mocy, która towarzyszy Ewangelii, że to jest moc, która nie jest nam dana dla zabawy. Dlatego Bóg wiele, wiele lat często musi nas przeprowadzić przez pustynię, by przetestować nasze serce, by wypróbować nasze serca byśmy kiedy dostaniemy w końcu nie skiepścili sprawy, żebyśmy kiedy dostaniemy już ten dar, kiedy zaczniemy widzieć to, o co tak przez wiele lat walczyliśmy, byśmy nie upadli, byśmy tego nie zmarnowali. Dlatego Bóg, myślę sobie, też czekał ze mną tych, tych 4 czy 5 lat, żeby oczyścić mnie ze złych motywacji, ze złych skłonności. I to jest bardzo, bardzo ważne. Chciałbym wam dać też taką wskazówkę, co robić. Kiedy modlisz się, bo to jest bardzo frustrujący moment, ja sobie zdaję z tego sprawę. Kiedy idziesz, kładzisz na kogoś ręce, kiedy modlisz się za niego, kiedy kładzisz ręce na chorej osobie, której nie znasz, serce ci bije, jesteś po prostu, no, wykraczasz poza siebie i patrzysz, a tam się nic nie dzieje. I pytasz tej osoby i mówisz, no Boże, ale dlaczego ja teraz się modliłem tyle, i, i, i teraz wyszedłem do tej osoby i się za nią pomodliłem, i naprawdę już myślałem, że coś się stanie, a tu się znowu nic nie dzieje. To jest moment, w którym musisz złapać się raz jeszcze obietnicy, którą Bóg zostawił, i wrócić do miejsca modlitwy osobistej. To się działo przez cały czas tej mojej posłuchy, i to się dzieje dzisiaj za każdym razem, kiedy ja wychodzę. I chcę Wam powiedzieć, że jestem tutaj na wakacjach trochę w bieszczadach, ale każdego dnia praktycznie modlę się tutaj za kogoś na ulicy, za kogoś nieznajomego, ponieważ chcę przekraczać siebie. Chcę powiedzieć Bogu, który widzi mnie i patrzy z nieba: Wie Boże, ja chcę więcej, chcę tutaj jestem, chcę widzieć więcej, chcę widzieć więcej Twojej mocy, chcę, żeby Ewangelia się tutaj rozprzestrzeniała wszędzie, gdzie będę. Więc y, dlatego wykorzystuję, staram się iść do tych sytuacji, które widzę. Jeśli ktoś ma problem, widzę z kolanem, ktoś kuleje, podchodzę i się modlę. Y, I czasami widzę, czasami nie widzę. Były takie historie, sytuacje sprzed kilku dni, gdzie widziałem, że ktoś zaczynał z ortezą poruszać nogą, mówi. Kurczę, ale mnie nie boli. A były sytuacje, gdzie wydawało mi się, że chyba nic się nie zmieniło, i za każdym razem ja wracam do miejsca modlitwy, wracam do domu, wracam do ośrodka, w którym tutaj sobie śpię, um, i, i mówię: Boże, chcę więcej Ciebie, chcę więcej Ciebie we mnie, chcę więcej Ciebie w moim życiu, i zaczynam się rozkoszować Jego obecnością, zaczynam być i przebywać w Nim. Nie modlić się tylko o więcej znaków i cudów, ale przede wszystkim o to, żeby być. Bliżej Jezusa, być bliżej Jego serca, żeby znać Go bardziej, znać Jego głos lepiej, żeby słyszeć Go wyraźniej. I wtedy, kiedy napełniam się Jego miłością, jestem znowu zresetowany, by iść dalej i by służyć innym, by modlić się za kolejne osoby. Więc kiedy zobaczysz cud, oddawaj Bogu chwałę, od razu oddaj Bogu chwałę, wróć do domu i oddawaj Bogu chwałę w modlitwie osobistej. A kiedy pomodli się za kogoś i nic się nie wydarzy, wracaj do miejsca modlitwy i przebywaj dalej z Bogiem. I, i, I to przeprowadzi cię przez życie, to przeprowadzi cię od przełomu do przełomu, od miejsca, w którym nie widzisz, do miejsca, w którym widzisz. I musisz być jak ten Elizeusz, musisz być jak ten Elizeusz, który, który miał kolegów, którzy byli prorokami, uczniami prorockimi, czytamy. Oni stali z boku, oni stali z zewnątrz, tak patrzyli. I mówili, Twojego Pana dzisiaj Bóg weźmie do siebie. Czy nie wiesz o tym? On mówi, no wiem, milczcie, nie odzywajcie się. Wiem o tym przecież, ale ja go nie opuszczę. To byli ludzie, którzy patrzyli z zewnątrz, tacy kibice albo i właśnie antykibice, którzy próbowali go zniechęcić. A Elizeusz za każdym razem mówił, kiedy Eliasz chciał go zatrzymać, idę do Gilgal, zostań tutaj. Mówi, ale idę do Betel, zostań tutaj. A Eliza już ja pójdę z tobą, więc poszedł z nim do Betel, poszedł do Jerycha, poszedł do Jordanu, mimo że trzy razy Eliasz chciał go już odprawić. I, i on się nie poddał, on, on się wgryzł po prostu w, w łydkę Eliasza: powiedział: nie odstąpię od ciebie, dopóki nie dostanę tego, o co proszę, dopóki nie dostanę tej mocy, która ma towarzyszyć głoszeniu i proklamowaniu Słowa Bożego. I on dostał, co, co otrzymał, a ci, którzy stali z boku im, i się z niego śmiali, powątpiewali, wykazywali palce, mówili: On jest głupi, on nie słucha w ogóle, ten, co ten prorok mówi do niego. Elizeusz dobrze wiedział, co chce otrzymać i co chce osiągnąć. I tacy ludzie zdobywają Królestwo Boże, tacy ludzie zdobywają to, o co proszą, tacy ludzie, e, i takim, przed takimi ludźmi e, myślę, serce Boga mięknie, którzy wiedzą, o co wołają i są w stanie poświęcić całe swoje życie, by otrzymać to, o co proszą. I Bóg chce. Dawać gwałtownikom swoje królestwo, i przez gwałtowników objawia się Królestwo Boże, więc bądź takim gwałtownikiem, nie daj się zniechęcić. I jeszcze raz Ci to powiem: kiedy pójdziesz głosić i nie zobaczysz nic, wracaj do domu padaj na kolana i módl się do Boga, przebywaj z nim. A kiedy zobaczysz sąd, tak samo wracaj na kolana i oddawaj chwałę Bogu, byś nie zatrzymał nic dla siebie. I taki styl życia doprowadzi cię do przełomu. Taki styl życia doprowadzi cię do oglądania królestwa Bożego na ziemi. Więc Panie, chcemy cię teraz prosić o to, byśmy mogli widzieć więcej. Boże, ja też chcę widzieć więcej. Boże, ja też chcę widzieć większe rzeczy. Chcę widzieć więcej niż widziałem do tej pory. Chcę prosić cię, żebyś dał Właściwe postawę serca, właściwe serce tym, którzy też oglądają ten kwadrancie. Jakbyś dał każdemu z nas taką postawę serca, która odda tobie chwałę za wszystko i w owocach, i w braku widzenia tych owoców, Panie, chcemy przebywać z Tobą. Niech to będzie zawsze naszą największą nagrodą. Nie cud sam w sobie, nie znaki same w sobie, ale obecność Twoja, Panie, która jest cenniejsza od wina, które możemy pić w tej posłudze. Od, od znaków, które możemy oglądać. Ty jesteś, Panie, naszą największą radością, największą nagrodą, największym sukcesem, i chcemy być blisko Ciebie, ale chcemy też wypełniać to, do czego nas posłałeś. Chcemy wypełniać i cieszyć się tym, tak jak Ty się rozradowałeś, że te rzeczy zakryłeś przed mądrymi tego świata, a objawiłeś się prostaczką. Dlatego, Panie, objawiaj nam te rzeczy, o to wołamy. I oto się modlimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech tak się stanie, i niech Duch Święty rozpala Twoje serce dla Ewangelii. Głoś w porę i nie w porę, i oglądaj wielkie i wspaniałe rzeczy, które Pan przygotował dla tych, którzy go miłują. Amen. Niech Cię Bóg błogosławi. I widzimy się w kolejnym kwadransiku ze słowem z Bogiem. Pa!